Planeta Ziemia to miejsce pełne różnorodnych form życia. Naukowcy uważają jednak, że w kosmosie mogą istnieć planety, które są lepiej przystosowane do powstania oraz ewolucji życia niż Ziemia. Zerknijmy zatem bliżej na tak zwane superżyciodajne planety. Termin superżyciodajne planety lub też superzamieszkiwalne planety został wymyślony w dwa tysiące czternastym roku przez astrofizyka René Hellera oraz fizyka Johna Armstronga. W swojej pracy naukowcy wskazują, że ekosfera, czyli okołogwiazdowa strefa nadająca się do zamieszkania, nie jest wystarczająca do zdefiniowania zamieszkiwalności danej planety. Obaj wysuwają hipotezę, że Ziemia może nie reprezentować optymalnych warunków życia na planecie dla maksymalnej różnorodności biologicznej. Ich zdaniem środowiska tak zwanych superżyciodajnych planet mogłyby być bardziej przyjazne dla powstania oraz rozwoju życia. Heller i Armstrong zaproponowali ustanowienie profilu egzoplanet, między innymi według typu gwiazd, masy czy położenia w układzie planetarnym. Łącznie naukowcy zaproponowali uwzględnienie ośmiu czynników. Są nimi powierzchnia oraz rozmiar, magnetosfera, geologia, temperatura oraz klimat, atmosfera, gwiazda macierzysta, orbita oraz wiek. Zdaniem naukowców planeta o większej objętości niż Ziemia i z większą powierzchnią pokrytą wodą w stanie ciekłym może być bardziej przyjazna dla życia niż Ziemia. Ogólnie rzecz biorąc, planety o masie poniżej ośmiu mas Ziemi mają prawdopodobnie podobny skład do naszej planety. Ponadto większość tak zwanych superziemi o masie około siedmiu mas Ziemi może powodować brak tektoniki płyt. Z geologicznego punktu widzenia optymalna masa planety powinna wynosić około dwie masy Ziemi, zaś promień pomiędzy jeden i dwie dziesiąte a jeden i trzy dziesiąte promienia Ziemi, aby zapewnić gęstość podobną do naszej planety. To zapewniałoby optymalny rozmiar dla istotnej tektoniki płyt. Średnia głębokość oceanów również wpływałaby na zamieszkiwalność planety. Oceany powinny być płytkie, wtedy światło łatwiej przeniknie przez wodę i dotrze do fauny i flory, stymulując obfitość życia w oceanie. Bardziej masywne planety miałyby zwykle regularną grawitację powierzchniową, co może oznaczać płytsze i bardziej gościnne baseny oceaniczne. Procent powierzchni pokrytej przez oceany powinien być podobny do Ziemi, jednak bardziej rozproszony bez dużych ciągłych mas lądowych.
Kolejnym czynnikiem jest magnetosfera. Cechą korzystną dla życia jest potencjał planety do rozwinięcia silnej magnetosfery, która chroniłaby jej powierzchnię i atmosferę przed promieniowaniem kosmicznym oraz wiatrem gwiazdowym. Ciała mniej masywne i te o powolnej rotacji lub takie, które są zablokowane pływowo, mają słabe pole magnetyczne lub nie mają go wcale, co z czasem może skutkować utratą znacznej części atmosfery. W kwestii geologii tektonika płyt w połączeniu z obecnością dużych zbiorników wodnych na planecie jest w stanie utrzymać wysoki poziom dwutlenku węgla w jej atmosferze. Ten proces wydaje się być powszechny na geologicznie aktywnych planetach lądowych o znacznej prędkości obrotowej. Im bardziej masywne ciało planetarne, tym dłuższy czas będzie generować ciepło wewnętrzne. To ciepło jest głównym czynnikiem przyczyniającym się do tektoniki płyt. Badania sugerują, że szczyt aktywności tektoniki płyt występuje w ciałach o masie od jednej do pięciu mas Ziemi, przy optymalnej masie około dwóch mas Ziemi. Przejdźmy teraz do czynnika klimatycznego. Optymalna temperatura dla życia na Ziemi w ogóle nie jest znana. Wydaje się jednak, że różnorodność organizmów na Ziemi była większa w cieplejszych okresach. Jest zatem możliwe, że egzoplanety o nieco wyższych średnich temperaturach niż na Ziemi są bardziej odpowiednie dla życia. Heller oraz Armstrong postulują średnią temperaturę powierzchni rzędu dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. W kwestii atmosfery nie ma solidnych dowodów wskazujących na to, czy atmosfera ziemska ma optymalny skład dla rozwoju życia. Na Ziemi, w okresie, w którym po raz pierwszy powstawał węgiel, poziom tlenu w atmosferze sięgał trzydziestu pięciu procent i zbiegał się z okresami największej bioróżnorodności. Wydaje się zatem, że obecność znacznej ilości tlenu w atmosferze jest niezbędna dla planet do rozwoju złożonych form życia. Ponadto gęstość atmosfery powinna być większa na bardziej masywnych planetach. Atmosfera powinna być zatem nieco gęstsza niż ziemska i z wyższym stężeniem tlenu. To sprawi, że życie stanie się większe i bogatsze. Przejdźmy teraz do gwiazdy macierzystej. Typ gwiazdy w dużej mierze determinuje warunki panujące w układzie. Jak wskazują naukowcy, najbardziej optymalnymi gwiazdami są karły typu widmowego K, oferując najlepsze nadające się do zamieszkania strefy do życia. Gwiazdy te żyją dłużej niż nasze Słońce, dzięki czemu zapewniają większe szanse na rozwój oraz przetrwanie życia na swoich planetach. Gwiazdy typu K zapewniają stabilną ekosferę wolną od skutków nadmiernej bliskości ich gwiazdy. Promieniowanie wytwarzane przez gwiazdę typu K jest wystarczająco niskie, aby umożliwić powstanie złożonego życia bez konieczności stosowania atmosferycznej warstwy ozonowej. Takie gwiazdy mogą przetrwać nawet do trzydziestu miliardów lat, zapewniając życiu wystarczająco dużo czasu na powstanie oraz ewolucję.
Przejdźmy zatem do orbity oraz rotacji. Idealnie byłoby, gdyby orbita superżyciodajnej planety znajdowała się w środku ekosfery Układu Gwiezdnego. Naukowcy nie określili jak dotąd optymalnej prędkości rotacji egzoplanety, ale nie może być ona zbyt szybka ani zbyt wolna. Zbyt wolny obrót może bowiem spowodować problemy podobne do tych obserwowanych na Wenus, która wykonuje jeden obrót co dwieście czterdzieści trzy ziemskie dni, w wyniku czego nie może wytworzyć pola magnetycznego takiego jak Ziemia. Na koniec przejdźmy do wieku. Generalnie planeta powinna być nieco starsza niż Ziemia, która ma około cztery i pół miliarda lat. W kontekście biologicznym planety starsze niż Ziemia mogą mieć większą różnorodność biologiczną, ponieważ rodzime gatunki miałyby więcej czasu na ewolucję, adaptację i stabilizację warunków środowiskowych, aby utrzymać odpowiednie środowisko do życia, które może przynieść korzyści ich potomkom. Optymalnie planeta powinna mieć między pięć a osiem miliardów lat. Tak z grubsza wygląda zatem profil tak zwanej superżyciodajnej planety. Wygląd takiej planety powinien być bardzo podobny do Ziemi. Gęstsza atmosfera może zapobiegać tworzeniu się pokryw lodowych w wyniku mniejszej różnicy temperatur pomiędzy różnymi regionami planety. Świat nadający się do zamieszkania miałby również większą koncentrację chmur oraz obfite opady. Roślinność takiej planety byłaby bardzo różna ze względu na zwiększoną gęstość powietrza, opady czy temperaturę. Ponieważ szczytowa długość fali światła różni się dla gwiazd typu K w porównaniu ze Słońcem, rośliny mogą mieć inny kolor niż zielona roślinność obecna na Ziemi. Roślinność pokryłaby także większą część powierzchni planety, co byłoby widoczne z kosmosu. Ogólnie klimat superżyciodajnej planety byłby ciepły, wilgotny, jednorodny i stabilny, co umożliwiłoby życie na całej powierzchni bez dużych różnic populacji, w przeciwieństwie do Ziemi, która ma niegościnne obszary takie jak lodowce, pustynie czy niektóre obszary tropikalne. Jeśli atmosfera zawierałaby wystarczającą ilość tlenu, warunki na tych planetach mogłyby być znośne dla ludzi, nawet bez ochrony skafandra kosmicznego, pod warunkiem, że atmosfera nie zawiera nadmiernych toksycznych gazów. Szacuje się, że około dziewięć procent gwiazd Drogi Mlecznej to gwiazdy typu K. Zdaniem Hellera oraz Armstronga superżyciodajnych planet w kosmosie może być bardzo dużo. Jak na razie nie odkryto żadnej planety, która spełniałaby wszystkie te warunki. Jednak we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku astronomowie Dirk Schulze-Makuch, René Heller oraz Edward Guinan zidentyfikowali dwudziestu czterech kandydatów na superżyciodajne planety spośród ponad czterech tysięcy potwierdzonych obecnie egzoplanet. Wszyscy kandydaci są oddaleni o co najmniej sto lat świetlnych od nas i żaden z nich nie spełnia wszystkich kryteriów.
K O I pięć tysięcy siedemset piętnaście to planeta mająca około pięć i pół miliarda lat, krążąca wokół pomarańczowego karła. Może mieć średnią temperaturę powierzchni około dwa i pół stopnia Celsjusza niższą niż Ziemia, ale jeśli ma więcej gazów cieplarnianych niż Ziemia, które zatrzymują ciepło, może być superżyciodajną planetą. Z kolei planeta K O I pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt cztery ma sześć i pół miliarda lat, promień od siedemdziesięciu dwóch setnych do jeden i dwudziestu dziewięciu setnych promienia Ziemi oraz średnią temperaturę powierzchni około dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza. Kepler czterysta czterdzieści dwa b orbituje wokół gwiazdy typu K, znajduje się w centrum ekosfery, ma masę dwa i trzydzieści sześć setnych masy Ziemi oraz promień jeden i trzydzieści cztery setnych promienia Ziemi. Niestety badania wskazują, że planeta ma tylko trzy miliardy lat, a pozostałe czynniki pozostają nieznane. Miejmy nadzieję, że nowsze teleskopy pozwolą na odkrycie superżyciodajnych światów. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.